Cześć, dzisiaj mam dla Was konkurs. Konkurs z okazji 30 tysięcy subskrypcji. Słuchajcie, strasznie się cieszę i bardzo Wam dziękuję, że jest Was już aż tyle. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. Bardzo Wam dziękuję, bo gdyby nie Wy, no to bym nie osiągnęła tego, co teraz mam. Więc naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję. I w zamian za to mam dla Was konkurs, kilka rzeczy, które możecie wygrać. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie polubić mój fanpage na Facebooku, followować mnie na Instagramie i oczywiście subskrybować na YouTubie. Następnie musicie zrobić zdjęcie filmiku, który najbardziej Wam się podobał. Może być to screen z komputera, może być to zdjęcie. Już zrobicie takie zdjęcie, wstawcie je na Instagrama i ohashtagujcie jako KonkursAndziaks. Macie na to tydzień od wstawienia filmiku. Mam nadzieję, że będzie Was jak najwięcej i teraz pokażę Wam nagrody. Oczywiście oprócz tych nagród, które Wam tutaj pokażę, do każdej nagrody dorzucę coś od siebie, także mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Pierwszą nagrodą są 4 książki. 3 książki Nory Roberts. Są to takie fajne do poczytania, lekkie książki, trochę z romansy. Sami możecie poczytać sobie o nich w internecie. 3 książki i do tego jeszcze będzie książka Małe Anioły. To jest na faktach, więc mam nadzieję, że również Wam się spodoba. I to jest pierwsza nagroda. Drugą nagrodą są dwie sukienki. Jedna jest to czerwona, piękna, taka krwista czerwień. Na pewno już ją widzieliście, wiele osób właśnie pisało, gdzie można ją kupić, więc teraz jest możliwość wygrania jej. Jest to sukienka z Sheinside, jest naprawdę cudowna, urocza i to jest rozmiar L. I druga sukienka jest również w rozmiarze L, biało-czarna z Choice. Sukienki mają metki, są nowiutkie. Możecie je znać z moich lookbooków. Ona jest taka też przed kolanko, tutaj ma wycięte boki i taki dekolt. Więc dwie sukienki w rozmiarze L, jest to druga nagroda. Trzecią nagrodą jest jedna sukienka czerwona z Sheinside. Jest ona z górą plecioną zwaną spaghetti. Wiele dziewczyn z Was się podobała ta sukienka, więc stwierdziłam, że super, jak ją dam do konkursu. To jest również nowa sukienka. Możecie ją zobaczyć w lookbooku z Sheinside, troszkę tam wstecz chyba z zimy. Jest naprawdę ona piękna, w rozmiarze S, więc mam nadzieję, że którejś z Was się spodoba. Przedostatnią rzeczą jest kurtka z taką bawełnianą kamizelką. Jest to kurtka jeansowa. Tak ona wygląda. Również możecie ją znać z któregoś z moich lookbooków. Tutaj jest kamizelka osobno.
To jest komplet, po prostu jest kamizelka pod właśnie tą kurtkę jeansową, ona jest taka luźna i to jest rozmiar SM, więc pasuje i na dziewczyny S, i na M. Ona jest trochę luźniejsza, wielu dziewczyn z Was się ona właśnie też podobała, więc jest w konkursie. Więc przy tych hashtagach KonkursAndziaks możecie po prostu wpisać same numerki, nie musicie tych rzeczy, wystarczy 1, 2, 3, 4, 5 i wtedy ja będę wiedzieć, co chcecie. Piątą nagrodą w konkursie są buty z Choice w takim czarnym pudełku. I są to szpilki. Ja mam tych, słuchajcie, dostałam dwa pudełka z tymi szpilkami, więc stwierdziłam, że właśnie jednym z Was się podzielę. Są to naprawdę bardzo ładne szpileczki. One są w takich workach popakowane. Jest to rozmiar 38, ale szczerze mówiąc na 38 one nie będą dobre, tak naprawdę na 39, nie wiem dlaczego, ale po prostu jest rozmiar. Moja koleżanka, która ma 39 rozmiar, mierzyła te buty i mówi, że są na nią idealne, a ja na moje 38 są one niestety za duże. Tak wyglądają te szpilki. Bardzo ładnie naprawdę prezentują się na nodze. Tutaj są tak wyprofilowane. Mają piękną kokardkę, która na kostce nam się zatrzymuje. Ta kokardka jest na rzep. Szpilki mają nie wiem ile, może z 10 cm, może mniej. Naprawdę są śliczne do jakiejś sukienki, bardzo, bardzo ładne szpilki. Tak te szpilki wyglądają. Naprawdę prezentują się ślicznie na nodze. Więc mam nadzieję, że któraś dziewczyna będzie szczęściarą i jej się trafią te buty. Mam nadzieję, że podobały Wam się te rzeczy i jeszcze raz przypomnę, żeby wziąć udział w konkursie musicie być moimi subskrybentami, lubić mój fanpage na Facebooku, followować mnie na Instagramie, zrobić zdjęcie któregoś filmiku, który najbardziej Wam się podobał, wrzucić na Instagrama, ohashtagować KonkursAndziaks, wpisać numerek nagrody i to tyle. I tak za tydzień, myślę, do tygodnia wyłonię kilku zwycięzców, bo tak naprawdę będzie ich 5. Mam nadzieję, że podobają Wam się te nagrody i naprawdę jeszcze raz chciałabym Wam podziękować, że jest Was już aż tyle i mam nadzieję, że będzie coraz więcej, coraz częściej będę wrzucać filmiki i tak, aż nie wiem co powiedzieć, ale naprawdę bardzo Wam dziękuję. Mua! Do zobaczenia już w kolejnych filmikach. Pa!